Witam moi drodzy na kanale Mój Garaż, Moje Hobby. Zaczynamy kolejne perypetie z dużym Fiatem. Miłego oglądania. Zaczynamy. Dotarło kilka nowych fantów, są nowe węże do chłodnicy, jest nowa podpora pod skrzynię plus poduszki, wieszaki, które były za krótkie i tulejki pod podporę. To też trzeba wszystko zamontować. Została zakupiona też również druga chłodnica. Co prawda nie jest nowa, bo kosztuje kosmiczne pieniądze, ale używana w idealnym stanie, bo stara okazuje się, że ma delikatne wycieki, więc nie będziemy kombinować, żeby kiedyś w czasie jazdy nie było jakichś różnych dziwnych sytuacji. Dla pewności zakładamy nową wraz z tymi nowymi wężami. Lista z projektu FSO 1500 ulega delikatnym zmianom. Jak widzicie, mycie z zewnątrz, odkurzanie, wymiana płynów, brak iskry i układ wydechowy ogarnięty. Nie wszystko jest robione na bieżąco, po kolei, bo robimy tak po prostu, jak spływają nam części. Doszło dodatkowo teraz ustawienie tego zapłonu, trzeba ogarnąć to, zobaczyć jak to wygląda, bo jak niektórzy wiedzą lub nie, nie jest to tylko przekręcenie aparatu zapłonowego i ustawienie zapłonu, tylko trzeba to ustawić z pierwszym cylindrem, ale o tym dowiecie się z tego odcinka. I dodatkowo układ chłodzenia, tak jak Wam pokazałem, też te przewody i chłodnica, która jest już nowa. Działamy. Test cylindra pierwszego. Test cylindra numer 2. Dawaj. Test cylindra numer 3. Świece poważnie okopcone, więc mieszanka się nie spala tak jak powinna. Wygląda, jakby była za bogata, no ale najpierw zmierzmy do końca czwarty cylinder, zobaczymy co wyniknie. Test cylindra numer 4.
Silnik okazał się zdrowiutki, więc jest motywacja do działania. Według sugestii forumowiczów i ludziom, którzy pisali na temat Fiata, wyciągnęliśmy fotele, tak żeby można było wyczyścić i wyprać całą podłogę, dywany, bo nadal zapach stęchlizny został, a trzeba się tego pozbyć, więc foteliki wyjechały, kanapa tylna też i czyścimy podłogę. Ciągniemy Fiatrysa na lince, całe 20 na godzinę. Jedziemy, żeby sprawdzić, co z tym zapłonem. Jest taki w miarę dobry mechanik starej daty, który nam pomoże to ogarnąć, żebyśmy czegoś nie nabroili. Pozdrawiam, hej! Dawaj.
Ten dym, żeby było. Pogoda na grilla.
Tematów elektrycznych i elektronicznych się nie dotykamy, żeby nic nie nabroić, więc auto trafiło do, jak widzicie, elektromechaniki pojazdowej, żeby ogarnąć temat zapłonu i zobaczyć, co tam jeszcze nie gra, tak żebyśmy mogli dalej działać z innymi tematami. Dzień dobry. Działa pan trochę? No ja wziąłem telefon, bo Łukasza nie ma. Muszę mu chociaż nagrać, co tam było zepsute nie tak. Żebyśmy ustawili coś, nie? Bo mieliśmy razem zrobić.
Działa samochód silnik pracuje. Teraz akurat nie, bo mam wyciągnięty ten, ale wyciągnięty mam ten.
Akumulator?
Paliwa zero, zaglądałem do zbiornika, no i paliwa jest zero.
No. A on mówi, że 10 litrów, to może przepalali tam, nie? To może
Wiesz, nie ma nic.
nie zaciągnął.
Grzesiu, nie, ale ja wyciągałem smok, rozumiesz?
To mogło gdzieś uciec?
Ja zaglądałem smok, bo myślałem, że jest, po pierwsze, wężyk nadmiaru był zagięty tak, nie?
No.
I powrotu nie było, bo z tego względu, że był ściśnięty wężyk na płasko, nie?
No.
Uciąłem tam kawałeczek, zarobiłem wszystko ładnie, pięknie i ten. A on zaglądał sobie do smoka. Zaglądam, a w zbiorniku jest sucho, wszystko.
No widzi pan?
Druga sprawa, cieknie, dolałem starego płynu, wiesz,
A gdzie cieknie?
z pompy wody, z króćca, z przewodu pompy wody.
To trzeba też zrobić, nie?
Jestem Ja to zrobię, że do tego założę. Wypchałem, bo mam tutaj ważniejszą rzecz.
No.
Ten samochód muszę zrobić i dopiero wtedy zrobię wam tamten. Także odpaliłem.
Chodzi, pali.
Chodzi i pali, to najważniejsze.
I biorę, zaglądam, mówię do smoka. Często, gęsto się działo we Fiatach, że zbiornik podsało do góry i wtedy nie ciągnął i pompka nic nie pomoże, siadały pompki, nie?
No. Aha. Za sucho chodziła?
Mówię, nic innego, pewnie przyssało i dlatego nie ciągnie.
No.
Ja zaglądam, a tam jest sucho.
Sucho.
Pompką przeciągnę wzdłuż samochodu, bo nie wiemy jeszcze, czy rurka gdzieś nie jest przerdzewiała, tego nie wiemy.
No.
Przeciągnę, podłączę normalnie, trach odpalony, bo tylko przeciągnę, odpalony jest i wtedy sobie zabierzecie. To ja przewód ten włożyłem, ten przewód stąd.
No.
Ja rozbiorę i kurwa, bo to jednak uczyć się trzeba i do śmierci człowiek jest głupi. Całe życie się uczy i do śmierci jest głupi. Ja zaraz, zaraz, zaraz przyniosę i zaraz ci wszystko wytłumaczę.
Tak.
Zaraz ja odkręcę i wam wytłumaczę.
No jakby pan mógł.
A ja nic nie robiłem, tylko ustawiłem sobie zapłon.
Bo pan mówił, że z pierwszym cylindrem, tak?
Sprawdziłem rozrząd. Tak, sprawdziłem rozrząd. Sobie ustawiłem, wyciągłem aparat, ustawiłem sobie zapłon. Przewód od temperatury wam zrobiłem.
Ale pan tłumaczył mi jakoś wcześniej, jak ten zapłon stawać, że od cylindra pierwszego, tak?
No na pierwszym punkcie zerowym muszą być Grzesiu, tłok pierwszy w górnym położeniu.
Tak, i wtedy co?
Świeca wykręcona, druga sprawa. Kreski na wale mają się zgrywać z kreskami na, pokrywać z kreskami, kreską na tym, na pokrywie rozrządu. Ten przewód był do pompki paliwa, zgadzam się, nie?
No.
Tu był przewód taki twardy, taki ciemny i ten przewód stąd idź z drugiej strony, idź z drugiej strony. To idzie do przyspieszenia aparatu zapłonowego. Ten przewód z pompki paliwa szedł tutaj, a ten przewód z pompki paliwa powinien iść do zasilania.
No.
Tu jest zaworek, tu jest nadmiar. I ten przewód nadmiaru, zaraz ci pokażę, bo jeszcze jest. Ten przewód nadmiaru szedł do zbiornika. To było.
Odpali teraz normalnie?
Teraz odpali, tylko musiałbym wziąć, pójść po paliwo. No i co zaglądać? Ja mówię, sprawdzam, bo wiem, że Ty mówisz, że paliwo powinno być, a ja nie wiem, Grzesiu.
A może spierdzieliło to paliwo przez ten wężyk, czy nie?
Ja tego nie ten stał tam, ja tego nie powiem tobie, bo ja...
A to, że jeździł, to ja zaraz panu udowodnię, mam wam film. Jak nim jeździłem. Nie chodzi na wszystkie cylindry.
Tak, chodź. Chodź, wszystkie. Troszkę tam kuleje, ale nie ma problemu.
Świece są nowe. Przewody też.
Tak, idziemy. Idziemy, Grzesiu.
Przewody też.
Hamulców tylko nie ma.
No nie ma, będziemy hamulce robić. Trzeba kupić wszystko, bo to trzeba wszystko wymienić. I tarcze, i wszystko, tam nic nie ma dobrego w tym.
Tak jest, żebyśmy...
Wszystko jest do wymiany. Tym bardziej, że tyle stało, to tam w ogóle to strzelił przewód, jak żeśmy z lawety ściągali go.
Zaczekaj, bo ja muszę iść po... Jeszcze, bo ja muszę nalać sobie do strzykawki, dwie strzykawki.
W gaźnik?
Zastanę paliwo, to wtedy...
No, żeby nie kręcił nic cały dzień, nie?
Nie, po co? Dlatego ja wczoraj sobie wziąłem i...
Aha, strzykawkę do gaźnika, tak? Czy co?
Zaraz wszystko zobacz. Bo ja ściągałem przewód od... Ten przewód ściągałem, bo podłączyłem ten oryginalny przewód. Dobra. Teraz już mi zaciągnie.
Do pompki?
Tak, pompka musi być zaciągnąć, żeby zalana była.
A, musi być powietrze, nie może być powietrze. O, i kieliszek dostał.
Tak. Chodź z tej strony.
No.
Przytrzymasz mi zbiornik, tak.
Zbiornik. Dobra.
Ja muszę usiąść. Jeszcze nie wszystko. Jeszcze nie wszystko.
Aku?
Tak, odłączyłem, bo skąd ja wiem, co tam się dzieje.
Co mu tam?
Niby kontrolka odładowania gaśnie, ale wiesz to...
Tyle lat to stało, to wie pan.
Tak, to nic jest nie wiadomo.
Trzeba wszystko i zrobić. A i tak w miarę dobrze wygląda, nie?
Tak.
No.
Chodzi jak zegarek. Teraz na stanie. Na wolnych, no pięknie chodzi. Jeszcze go tam delikatnie rzuca, ale...
Nigdy nie, ale to jeszcze kwestia jest do regulowania, to tam. Na tym, ale... Nigdy takiej metody nie próbowałem, że na podciśnienie dawać do zasilania.
Zapytam się Łukasza, jak on to zrobił.
Masz to nagrane?
No?
Na przewodzie, ja zaraz wezmę ten przewód. Niech on chodzi sobie. On ma mało płynu, bo tam schodzi, wiesz, bo ja uzupełniłem. Używany wlałem, przecież nie będę wlał.
Chodzi normalnie? A z tyłu? A z tyłu? Nie no, fajnie chodzi, nie?
Tylko ja nie chciałem długo ten, bo ma dwa stany oleju. Bo to jest elektroniczny zapłon, nie?
Mhm.
I on przyspieszenie ma tylko, wyprzedzenie zapłonu ma przy podciśnieniu, a nie elektronicznie i podciśnieniu. Wyprzedzenie zapłonu ma już elektronicznie.
Proszę?
To ja ustawiłem mu na 9 stopni, 8-9 stopni.
8-9 stopni. Teraz jest dobrze.
Lekkie przedmuchy ma, nie?
A to tam jest.
A to jest co to za śrubka? Wolnych obrotów?
To jest mieszanka.
Mieszanki? No ale dobrze chodzi. Troszeczkę mówię, delikatnie rzuca, ale to...
Inaczej niż tak, tam nie ma sensu to robić. Dlatego mówię ci, że chciałem podłączyć. Tutaj mówię, wezmę sobie, zobaczę i zajrzałem do zbiornika. W zbiorniku jest sucho.
Dobra, no to nie męczymy go. Miał czas, to pan zrobi co tam można.
Jutro, jak zrobię tamto, to...
I tak dopiero w poniedziałek on przyjedzie z powrotem, Łukasz. Czekał, czekał i się... No ładnie pali.
No jak ma nie palić?
No to... Na dotyk rozrusznika można powiedzieć.
Tak. Pali wszystko jest.
Właśnie fajnie. Mówię, bo Łukasz będzie w poniedziałek.
I stoi tak, bo ja... To mi nie przeszkadza.
Bo musimy tu misję zrobić, <laughs> żeby go znowu stamtąd przyholować, nie?
Ale to nie lepiej wziąć sobie z samochodu.
Lawetę?
Tego rodzaju, że cieknie pompa wody, ale ja to pompę wody zrobię.
No to pompę wody trzeba by wymienić.
Nie, pompy nie wymieniać.
Proszę?
Nie wymieniać.
Nie wymieniać?
Ten wąż trzeba ściągnąć, bo cieknie stąd. I tu jest na murszałe taka śniecie, że rozumiesz?
Aha, i trzeba to wyszlifować?
Trzeba tu wyciągnąć i to wziąć i to trzeba tu włożyć nową opaskę, a to trzeba ściągnąć, trzeba zrobić, założyć i będzie wszystko grać.
No dobra, to jadę. Cieknie woda. Trzeba zrobić tą pompę wody. Tak jak było mówione. Jest to delikatne zapocenie. O, w tym miejscu tutaj. I faktycznie trzeba to zaśniedziałe miejsce wyczyścić. Dać nową opaskę i pewno będzie dobrze. To jest koło pompy wody. A tak, już zaczynamy działać powolutku. Następnym etapem pewnie będą hamulce, ale póki co musi auto sprawnie jeździć. Jak widzieliście, odpala normalnie, więc zapraszam do subskrypcji, komentowania, lajkowania. Pozdrawiam wszystkich miłośników, cześć.